Nowy, sprawny czujnik. I tak. Tu, gdzie jest ta bardziej płaska strona, na pinie podajemy plus pięć woltów, plusa. Po środku będzie się pojawiał minus, sygnał. A z prawej strony, tu gdzie jest zaokrąglona tyczka czujnika, podajemy minus. I powinno działać to tak. Jeśli nie ma metalowego przedmiotu, czyli tego elementu wałka w tej szczelinie, to się świeci. Jest masa na środkowym pinie. A jak wsadzimy tutaj metalowy przedmiot, to gaśnie. Czyli tak, tu jest płaska strona. Plus pięć woltów, tu jest sygnał, z prawej minus, masa.